Kropla po kropli benzyny na płaszcz. Zapach ją mdli, lecz rozwiewa go wiatr. Blask pierwszej iskry rozchodzi się w dal.
Cześć. Jak wam mijają święta? Żyjecie jeszcze? Czy może jeszcze dodatkowego pierożka albo zabierz trochę sałatki jarzynowej do domu? Tak marnie wyglądasz, musisz koniecznie coś jeszcze zjeść, naprawdę. W dzisiejszym odcinku to już jest materiał zrobiony. Zamknij się, drukaro. Dzisiaj dwa tematy. Po pierwsze, warsztat vlogowy mi się powiększa. W dzisiejszym odcinku to już zobaczycie tak naprawdę materiał nagrany na trzech kamerach. A trzecia kamera to jest mój telefon na takim bardzo zmyślnym urządzeniu, które się nazywa Povi. I ja myślę, że trochę więcej go będę w przyszłości używał w tym vlogu. Na razie wam nie pokażę, co to jest, ale w jakimś następnym odcinku o tym trochę będzie. Porozmawiajmy o niepłaceniu faktur.
Złe praktyki. No bo to jest generalnie rak, który drąży polską przedsiębiorczość taką małą, średnią. To niepłacenie faktur. Jeżeli ktoś ci nie płaci faktury i nie robi tego dlatego, bo jego babcia trafiła właśnie do szpitala i to jest faktycznie do sprawdzenia i ona faktycznie była w tym szpitalu i robi to więcej niż raz. Jeżeli więcej niż raz ci się kontrahent spóźnia, to nigdy więcej nie pracuj z tą osobą, nigdy więcej nie pracuj z tym kontrahentem. To jest taka pierwsza zasada. Ludzie zazwyczaj tak sobie dają sobie płacić później, bo im się wydaje, że no dobra, teraz się spóźnił, ale dzięki temu następnym razem mi zleci. Tylko że problem polega na tym, że jeżeli będziesz tolerował takie spóźnienia, to automatycznie ustawi się między wami taka relacja, że no jeżeli ty to tolerujesz, to znaczy to tobie pasuje, to znaczy, że nie należy ci płacić w terminie. I ta relacja już zawsze będzie nacechowana tym, że tobie można nie płacić. No to chyba nie o to chodzi, nie? Jedno spóźnienie i jeżeli nie ma jakiegoś konkretnego, logicznego wytłumaczenia, to już drugiego razu nie powinno być. Ludzi na świecie jest dużo, firm na świecie jest dużo, klientów jest dużo, kontrahentów jest dużo. Niekoniecznie trzeba współpracować akurat z tą jedną osobą, z tym jednym kontrahentem, z tą jedną firmą, z tą jedną agencją. Hello, branżunia. Są inni, inni płacą. Jeżeli wszyscy będą tak postępowali, nagle się okaże, że można w tym kraju normalnie żyć i normalnie prowadzić firmę. I to chyba o to chodzi, nie? Stawiając na wyższe standardy, budujemy lepszą przyszłość. Zabrzmiało prawie jak za PRL-u, nie? Na razie.